Cisza! Potrzebuję ciszy i spokoju!
Witajcie, tu JonasRobi dziewięćdziesiąt osiem Brothers. W poprzednim odcinku powiedziałem wam, że Fraps nie chcę tego nagrać. Okazało się, że źle go ustawiłem. Teraz idzie. I możliwe, że się będzie teraz zacinać ta gra, tak jak teraz w tej chwili. Ale i tak wytrwamy do końca. No to jedziemy. Stoper ustawiony. No to jedziemy. Jakoś minutę przed limitem. Będę. I będę nagrywał po jednym odcinku. Po jednym. Wiem. <clears throat> Chodźcie tu. Chodźcie tu. Oż ty. Uderzyłeś mnie. Przepraszam. Nie, ja... Rozwalę was. A macie. No, dobra, to jedziemy dalej. W niektórych momentach będę komentował jak walczę, na przykład, a macie, jak, jak możecie mnie uderzyć, przywalę wam takie tam różne. Więc wiecie. Czasem nie chcę tego mówić, ale to samo wychodzi ze mnie. Dobra. O, teraz będą oni. I to jest taki... Ten. Jak widzicie. I to jest takie początkujące. Przypomina, jak się gra. I tutaj nigdy nie zginiemy, nic. Mamy nieskończone wszystkiego. Mamy najlepszą zbroję, wszystko, tarczę i miecz. No, nie śmiejcie się głupio. I to jest że raz uderzę i już po nich. O, Xardas powiedział to. Ło, masz, a masz. A masz, nie odzywaj się do mnie. No masz. No kurde. Kurde. No kurde, traf się, no. Kupuku. Doskonale. O, demon. On teraz, patrzcie, co on teraz powie. A...
Sorka. Mogłem szybciej, ale nie chciało mi się. Masz. No. Nie, nigdy. Nie pozwolę ci. A po pierwsze musi, a nie muszą. Ty, co ty we mnie fajerwerkami strzelasz? Przestań, no. Oż ty, no. A masz. A ty też mnie fajerwerkami. Jeszcze nie ma świąt. No. Tam jest ten demon. I nieraz mam tak, że jak jest to jak jest szybciej, jak szybciej ich zabiję wszystkich, to jeszcze się demon nie odradzi, no, odradziło mu się życie, a jak tak wolno, to mam znowu maksymalne życie. Tak miałem nieraz. No to... A ja to chcę szybko właśnie zakończyć, bo... No tak. Normalnie to ja lepiej gram, ale... Ja nie lubię tego miecza, jak tak jest ten miecz zrobiony, że się trzyma i siła ładuje. Błagam, żebym nie miał pełno życia. Błagam, jest! Jak to szybki jestem. Następnym razem będzie, będę szybciej, wiesz? Ej, wracaj tu! Cienias.
Wracaj tu! Wracaj i walcz!
<laughs> Na serio. A to nagrywam na Frapsie dwa, czy chyba dziewięć cztery. Pamiętam.
Ładuj się, bo czas leci. Mm. Niedługo zakończę to. Szybko, Ivy.
A tu jesteś.
No tak mówiłem, będę robił jeden odcinek, jeden odcinek. Na dwa dni albo trzy. Zobaczymy.
Ivy?
Znowu miałeś koszmary?
Tak, o królu w jaskini.
To dlatego, że całe dnie przesypiasz.
Rozumiem, że przyszłaś tu, żeby ponarzekać.
<laughs>
Nie, mój ojciec cię szuka.
O.
Gromar? Czego chce?
Nie wiem, ale jest w złym humorze.
Mm, no zobaczymy. Znaczy,
To lepiej pójdę.
trochę się zacina.
Dostanę całuska?
<laughs>
Nie teraz.
No to tyle. Dobra, to wszystko wiem. No co ja mogę powiedzieć o tej grze? No, ładna grafika jest. Mi się podoba, tam jest statek. Prawda? Fajny, fa ogólnie jest fajna ta gra. Mi się podoba strasznie. Bardzo fajnie. No to mamy, no to ja zakończę już na tym tutaj etapie. To do zobaczenia w następnym odcinku. Narka.